Wyrażam moją wdzięczność i uznanie tym wszystkim w naszej ojczyźnie, którzy w poczuciu wielkiej odpowiedzialności przed Bogiem, swoim sumieniem i narodem bronią ludzkiego życia, godności małżeństwa i rodziny. I proszę wszystkich, stójcie na straży życia. To jest nasz wielki wkład w budowanie cywilizacji miłości. Niech szeregi obrońców życia stale rosną. Nie traćmy otuchy. To jest wielkie posłannictwo i misja, jakie opatrzność wam powierzyła.